Witamy wszystkich serdecznie. Jesteśmy jesienną porą na polu mojego ukochanego przyjaciela Leszka. Jak sąsiedzi, nie? Tak, to fajna bajka to jest.
Witam.
To oni mi się podobają. Przyznaję się bez bicia, że lubię ich oglądać, ich pomysłowość na różne działania.
Tak jest.
My tu też różne <laughs> eksperymenty robimy na polu i to jak najbardziej. Leszka też znamy z uprawy uproszczonej, bo tak było, żeśmy w rzepaku to żeśmy pokazywali i przedstawialiśmy, jak to wygląda i też miałeś jak gdyby swoje atuty, przedstawiałeś.
Tak jest. Tak, testowaliśmy to wszystko.
Pług. Wiem, że używasz.
Tak. Sporadycznie używam, ale używam, bo mam stary pług P H X, nie powiem, jest bardzo dobry pługiem.
To były bardzo dobre pługi. To były tak. bardzo dobre pługi, ja przyznaję się bez bicia. Trochę to jest tak jak z Ursusem, to jest pewna historia polskiego rolnictwa, ale to był bardzo wdzięczny pług, jeżeli chodzi o jakość orki, odkładanie, pełen szacun.
Tak. Oczywiście.
Gdzie go używałeś najczęściej?
No ja używam do tych zaorywania traw nasiennych, które likwiduje plantacje, takie po kukurydzy właśnie też, też używam pługa, a tak to dużo jedziemy bezorkowo, nie?
Bezorkowo. Ja mam, bo przyznaję się bez bicia, tu różne eksperymenty u Leszka żeśmy robili, jak najbardziej, bo to warto, bo to jest po prostu wdzięcznie, bo jest blisko i mamy możliwość faktycznie przetestowania z kimś, który w rolnictwie siedzi już od lat.
Dokładnie, przyznaję się. <laughs>
Ale zaintrygowało mnie to, że właśnie ma pług zagonowy i praktycznie zawsze orzesz pługiem zagonowym.
Tak.
I wpadłem na taki pomysł, że mówię, zobaczymy eksperyment, pług obracalny i jakie są wrażenia.
Wstyd się przyznać, że tyle lat już gospodarzę i wywrotka nie mam.
To nie jest żaden wstyd, pługi zagonowe nadal są w sprzedaży, więc wiesz.
No! No tak, no jakiś tam postęp się ma, jakieś nowe maszyny się ma, ale pługa się nie miało. No i testujemy teraz ten pług wywrotek.
Gregoire-Besson.
Tak jest.
Eee, zwróciłeś uwagę, że inaczej się go obserwuje w pracy.
Tak. Jednak mam to skrzywienie chyba zawodowe chyba od pługa w prawą stronę. Teraz się prostuję w lewą <laughs> przy tym pługu.
No, nie, nie że na, twój ortopeda nas podesłał, że mówi <laughs> przećwiczmy kręgosłup, ale jest inaczej.
<laughs> Nie. Jest inaczej. No jest, jest coś innego, jest porządek, bo się robi to od jednej strony, kończy się na drugiej stronie, nie?
Aha.
Pola, nie? Dla mnie no coś ciekawego.
Eee, w sensie yy, czasu orki.
Wydaje mi się, że nie ma...
Znaczy, ja wiem, że ktoś, który jest stale pługiem zagonowym, to on jak gdyby to robi perfekcyjnie. Krótko i optymalnie, więc to na pewno jest, jest...
Też. Tutaj nie ma przejazdu na poprzeczniakach od jednej strony do drugiej.
Rozumiem.
Jest ten moment, no wiadomo, coś się trzeba zawrócić, przewrócić ten pług, no też to jest chwila, ale wydaje mi się, że to jest bardzo dobra sprawa.
Pytanie jest inne.
Te odkładnie, jak je odnajdujesz? Bo ja przyznaję, że my żeśmy je wprowadzili dwadzieścia lat temu i one u nas się sprawdziły. Ja ich nie zmieniam w ofercie. Oczywiście klient będzie chciał, by są inne, ale te odkładnie?
Dobre, dobre, ładnie przewracają, kruszą tą ziemię. Jest dużo lepszy niż P H X, nie? Nie obrażając P H X-a nadal. <laughs> Ale jest, ładnie jest, kruszy, prze, przekręca tą ziemię, także jest bardzo dobra.
Czyli jest lepsza. Równo kładzie?
Równiutko.
Bo tu widać akurat takie pole, my mamy, jak, jak można tą kamerą pokazać, to jest to pole już zaorane pługiem tym obracalnym.
Tak.
Tam były te eksperymenty z naszymi przyjaciółmi, z Mateo i z Jokerem. No tam jest różnie, ale to nie oszukujmy się, tam były inne warunki, nie jest źle, ale jednak jest pewna różnica w ułożeniu.
Ale nieźle. Na tamte traktory bardzo dobre. Jest, jest, jest.
Jak odnajdujesz odcięcie od bruzdy? Tym pługiem.
Dobre. Tu są te kroje tak zwane, odcinające.
Zgadza się, bo to o, tu są te kroje podcinające. Yy, Czyli one w miarę zdają egzamin,
Tak, bruzda jest prosta, czyściutka odcięta, tak, że nie ma jakichś tam... Obe, ob, bruzda nie jest oberwana, tak, nie?
nie jest oberwana. Yy, Ty masz przedpłużek, bo to jest pole po kukurydzy, które jest talerzowane.
Tak. Tak.
I z tego, co sam mówiłeś, lubisz przedpłużek.
Tak, bo ja tam uważam, że zawsze przedpłużek to jest przedpłużek. Nie jestem tak za bardzo za listwą, bo przy trawach jak zaoruję, tak samo tą darninę muszę zwinąć w dół, a przy listwie mógłby coś tam wyrzucić na wierzch, nie?
Rozumiem. To pole to jest o tyle ciekawe, bo tu była trawa przez trzy lata.
Tak, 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 tak. Przedtem była...
I teraz jak orałeś, to było ładnie ona wychodziła, bo ja to też na to zwróciłem uwagę, że ładnie już widać, że ona jest przerobiona i, i...
Tak, jest dużo, bardzo dużo próchnicy w tym momencie, nie? Jak gąbka będzie tą wodę trzymać.
Czyli to, co żeśmy mówili w ciągu roku na spotkaniu przy trawie, że jest niesamowita wartość, jeżeli jest ta trawa, trzyletni okres takiego w sumie odpoczynku jak gdyby dla gleby, ale ta wartość dodana z tej darniny, z tego wszystkiego,
Tak. Tak, jest ta wartość tej próchniczna, że trzyma tą wodę przy tych teraz, tych latach, gdzie jest niedoboru wody, jak już spadnie, to żeby to trzymało jak gąbka, po prostu jak gąbka.
no, jak gąbka. Czyli działa to jak nawóz naturalny, dla niektórych jest to obornik, tu akurat wykorzystujesz trawę.
Oczywiście.
E, też zrobiliśmy tutaj przy tobie eksperyment, bo są duta normalne i duta z węglikiem agrikarbu.
Tak. Z węglikiem.
I można, jeżeli można prosić bliżej, widać jak się duta zużywają. Tu już jest jedno wysunięcie duta.
Tak.
Nie? I jest takie charakterystyczne wycięcie, a przy dutach agrikarbu, tych najmocniejszych, bo to jest najmocniejsze, w ogóle nie ma śladu, żeby coś się tu działo. Podejdźmy do drugiego duta, bo jest jeszcze inny wariant duta, tak zwany lżejszy. I tutaj już troszeczkę widać pewne zużycie, ale w miejscach, gdzie są śruby i węglik spiekany, kształt tego duta jest idealny.
To też chyba ma znaczenie w odcinaniu bruzdy i trzymaniu pługa głębokości.
Tak, tak. Tak mi się wydaje, no bo jak dobre dłuto, też teraz jest w miarę mokro, ale jak są lata suche, to ten pług musi być dobrze trzymany na odpowiedniej głębokości.
No,
No i ten krój ładnie też odetnie, także w tej brudzie się dobrze jedzie, nie?
rozumiem.
Nie ma takiego, że jest bruzda oberwana i to tak ciągnik tak.
Jak odnajdujesz zabezpieczenie?
Dobre, bardzo dobre. No, hydrauliczne jest ustawione, tak powinno być tam na, na ciśnieniu roboczym i
Czyli ta, to ciśnienie, to regulowanie tym ciśnieniem też pozwala, no, trudniejszy okre-, nie wiem, trudniejsze warunki można sobie zwiększyć.
tak. Tak, zależy od pola też, jak gdzieś jest zakamienione, to widać później te korpusy, te górne, jak widać, jak pracują, nie?
Inne pytanie. Pług zagonowy, pług obracalny. Jak jechałeś pługiem zagonowym, to miało tendencję ciebie wyprowadzać z bruzdy, czy, czy nie? Czy udało ci się tak ładnie wyregulować, że, że przy zagonowym?
Przy zagonowym. No, były różne takie tam niuanse. Zależy też od rodzaju gleby. Jak jest piasek, czarnoziem, to pług ucieka.
Rozumiem. Aha. A w przypadku tego pługa?
Lepiej jest, dużo lepiej. Też trzeba tam troszeczkę go może przypilnować, zależy od gleby, ale powiem, że lepiej prosta bruzda się wykonuje.
Czyli ciągnik jak wykorzystuje tą moc i jedzie.
Tak, puszczam kierownicę. Tak. Powiem, że jak jest długie pole, jak jest długie pole, to się nudzę w traktorze.
No, czyli, czyli jakaś różnica jest.
Bo nie ma co robić z rękoma. <laughs> Nie trzymam kierownicy, nie muszę go prowadzić.
A propos tego, ja widziałem taki filmik na YouTubie właśnie, tak, gdzie te nowe systemy prowadzenia ciągnika czy coś takiego powodują, że rolnik właściwie tylko na uwrociu wykonuje jakąś pracę, a na długich polach faktycznie sobie może czytać gazetę.
Dokładnie. Albo oglądać sobie jakiś filmik na YouTube.
To jest przydatne. No, to też jak najbardziej. Dziękuję Ci za tę informację, bo to jednak chciałem właśnie ten eksperyment zrobić z kimś, który od lat jednak jest w pługu zagonowym. Dobry, dobrym, bo ja uważam, że P H X-y to są kochane pługi, ale żeby była taka bardziej obiektywna i nawet trudniejsza może dla nas wypowiedź, jeżeli by to oczywiście nie zdało egzaminu, nie? Ale widzę, że, że dostrzegłeś te rzeczy, które są jak gdyby atutem pługów obracalnych.
Nie, bardzo dobre. Tak, no, no jakby nie było, z czasem te pługi zagonowe tak będą wyparte przez wywrotki, no bo jak to jest nowsza technologia i
Bardzo Ci dziękuję. Było fajnie właśnie z Tobą porozmawiać właśnie w tej kwestii, bo z kimś, który praktycznie na to patrzy, to jest wyjątkowe. Mam nadzieję, że to się Państwu podobało. Zresztą postaramy się o pługach trochę więcej powiedzieć, bo to nie jest taka archaiczna technologia. Jak sam Leszek zauważył, są uprawy, gdzie no jednak pług jest potrzebny i się przydaje i ma swoje atuty, bo nie oszukujmy się, tak jest. Dziękujemy za uwagę. Like to jest coś fajnego. No jak żeśmy witali się po sąsiedzku, to też po sąsiedzku jak najbardziej. Do widzenia, zapraszamy do następnego programu.